Dobra, yo, siemanko wszystkim, z tej strony Dragon. Witam was w kolejnym odcinku z Solą. Odcinku, o fuck, fuck, odcinku 11, informacyjnym bardziej o ważnych rzeczach, typu nowy kanał będzie, ale na razie na tym będą się nadal materiały pojawiać. Na nowy kanał poczekacie chwilę, zanim kupię sobie mikrofon, bo już mam ponad połowę pieniędzy na niego. No i jeszcze nowy program jak sobie kupię i nie kupię se, tylko se zakupię. I oczywiście, jak to się nazywa? Na razie no tutaj będą odcinki, na tamte będą nowe serie. Na tym kanale nie będę zaczynał serii z Assassina, Creed'a, raczej Creed'a, trójki, gdyż po prostu nie chce mi się, bo na pewno bym jej nie skończył. No i co do czego jeszcze? No jak tutaj na tym kanale będzie. Większość serii po prostu zostaje już zawieszona, oprócz solo, Survival Game, będę nagrywał też taki szybki parkour, będzie się zaliczył do serii parkour oczywiście i jak to się nazywa, i arena PvP z mojego serwera. IP oczywiście będzie w opisie, bo nie będę nic gadał, tylko będzie muzyka w tle. No i żeby nie było ten, że nie podałem IP. O, wbił mi do domku. Ogólnie nagrywam ten odcinek po raz drugi, bo pierwszy raz jak nagrywałem, weszłem do Netheru, to mnie ścięło, ale teraz już chodzi płynnie. I w dodatku głos mi się nagrał podwójnie, bo patrzyłem na ustawienia programu, ale no, jakby coś mam Ultimate Mod, nie cheat, tylko Ultimate, z receptika sobie przestawiłem, że mam po prostu tylko kosz i na przykład jak to wyłączę, to itemy do mnie nie przylatują, a jak to włączę, to widzicie? Patrzcie, wkopię on i samoczynnie do mnie itemy przylatują.
Prawie walnąłem tego gnoja, no. Idź gnoju, gnoju. Odcinek ogólnie będzie krótki, tak przypuszczam. Wow, no, no, no. Ogólnie jesteśmy tak naprawdę mówiąc uwięzieni w Netherze, gdyż pewne gówienko rozwaliło nam portal, przez co też straciliśmy naszą klatę i kilof diamentowy z Silk Touchem. Ale pozwólcie, że sobie cheatuję zapalniczkę. Ultimate. Gdyż już jest normalnie. Zaraz wam, o. Na tym nie. Na czym? O, widzicie, już jest normalnie. Cheatujemy zapalniczkę, żeby po prostu stąd wyjść. Bo nie chcę siedzieć cały odcinek w Netherze, gdyż nie pokazałem wam w tym odcinku, co ostatnio powstało. Pierwsza rzecz to pokój na portale do światów, w które będziemy chodzić. Trochę mnie klatkuje. Norma. No i tutaj powstało też, ogólnie to powstało. Tutaj balkonik taki. Z tej strony ładnie, pięknie, a stąd gówno. Tutaj nic się nie zmieniło. I tutaj jeszcze, jak widzieliście, taka kolejka powstała. Jak ja lubię jeździć kolejką. Jedziemy na dół. A zrobiłem to, bo podobno Pingwin ma dodać z Avenisem nową modyfikację, a raczej mają dodać, która będzie dodawała nam różne maszyny. No i wiem, że będzie maszyna na lawę, która będzie napędzana lawą. No i po prostu postanowiłem też, żeby na przykład tej lawy nie ciągnąć stąd tam, z jakiejś jaskini. To sobie po prostu wziąłem i zrobiłem taki pokój. Jakby coś tutaj to jest, dlatego że o, jak widzicie, o, w tych miejscach było pełno lawy i drewno mi się paliło. Ostatnio patrzę, o super, już się nie pali, przychodzę, wszystko się spaliło, tutaj też drewno było. Skrzynka pusta, myślałem, że tak, że już wszystko wziąłem. Tutaj tak rozkopałem trochę, zbiornik lawy duży tutaj jest, jeszcze jest z drugiej strony. O fuck, zapomniałem.
Nie, idź, idź mi stąd. Śnieżny był. Aha. Sorry mate. Zdychaj. Zdychaj, gdzie mnie bijesz? Dobra. Zjemy coś. Ogólnie jeszcze tutaj, o, żebym się w lawie nie utopił. Jest dalsza część tej lawy i tu, i tu, i tam. Zatem, no, jak młody dojdzie, to będę ustawiony, no nie? Tak. Jo, gdzie, panie, gdzie mi pan lezie, co? A, to jest te, nie, to jest śnieżne, no. Na górę będzie tutaj. Tutaj właśnie będą stały te wszystkie maszyny. Nowy magazyn powstanie. Sprawdzę, ile mam nagrania, 7 minut. No, w sumie jeszcze nie będę kończył, ale nie będę też przedłużał za dużo, gdyż to miało być takie informacyjne, robione spontaninie, o 3:00 w nocy w weekend. No nie. No nie wiem, jak mówię, wracając do tego, do kanału nowego. Zostanie też zrobiony nowy Facebook, nowy Twitter, nowe takie, że... Czy... Nie! Jaka menda! Gdzie? Nie! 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 Debilu! Głupi! Jeden w roście... Zasra... Nie! Nie, nie pal się! Nie pal się, kuźwa, nie pal! Nie pal! Please, no nie pal się! No lul! Ja się zaraz spalam. Jak ja... No nie! Stój! Stój! Stop! Okej. Cała kolejka mi się jara. Przez tego downa. Tutaj już jestem przygotowany do aktualizacji. Bo dawno nie robiłem. Dobra.
Nie, to już rozwala, jak wylaję wodę. Fucking. Kolejką chciałem jechać, ale oczywiście zostawiłeś wagonik tam. Jezu, cała kolejka mi się zjara. Motherfucker. A, no i czemu jeszcze w tamtym odcinku w dodatku nagrał mi się głos podwójnie. Mam nadzieję, że w tym się nie nagram. Ale jak się nagra, to będzie podwójny. Kolejka mi się jara. Nie jaraj się, Boziu. Moje itemy, wracajcie do mnie. Zgaś to, zgaś to. Fuck. To, tory. No, no. Wszystko leci. Cholera. Oh man. Kuźwa. Cała kolejka. Ja piskam. O motherfuck. Teraz to już mnie wkurzyły tak te potwory, że ja chyba nawet solo nie będę nagrywał do końca kanału. O Jesus Christ. Nie. Nie. O Boże. Co ten głupek najlepszego zrobił? Oh man. Tak mod nie działa znowu. Widzicie? Ile tego się spaliło? Nie. Nie. Nie, kurwa. Nie. Zajebało mi. Najpierw to w neterze, teraz buty. Boże. I na to 30 level i na to 30. To po 14 to już bym nie zżałował, ale 40. Znaczy 30, 30. Boże drogi. Dość mam już tego Minecrafta. Na nowym kanale zrobię dużo innych serii oprócz Minecrafta, bo już mnie dobija, na przykład tego, jak to się nazywa, Happy Wheels. Tak, Happy Wheels. O, my happy. Sorry. Dobra, ile mam nagrania? Żeby się też za pojemne nie było. Dobra, 20 minut. Trudno. Zakończę w tym chyba W tym tunelu z brzydkim widokiem na moje rozpadającą się kolejń przez głupiego potwora. Nie. O. Gdzie to było? Gdzie to było? Chcę to pokazać. Tak. Mój skin jest piękny. Z jednego boku ma zielone nogi. O. Nie! Jaka lama! O Boże! Koniec tego. Nie. Nie będę się męczył w życiu. W życiu. W ogóle gaś to, gaś to. Nie, nie, proszę, nie. Nie przechodź ognia. Ogień. Nie. Ja pierdolę. Co to ma kurwa być? Dobra. Bez komentarza. Zostawię to. Żegnam się z wami na ten odcinek. Muszę ręcznie wyłączyć. Mamy. Ciekawe, ile mi miejsce zajmuje. Mało, dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na